Sam też przeszedłem. Część rodziny przeszła, niestety nie wszyscy wyzdrowieli. Nie było przyjemne dość dostanie informacji o śmierci członka rodziny.
Przez koronawirusa nie, nie mogę chodzić na, na, na moje ulubione zajęcia.
Wszyscy się boimy wychodzić gdzieś z domu, bo boimy się po prostu, że zarazimy się kowidem i że zarazimy potem babcię i no nie będzie zbyt ciekawie.
Przez pandemię dzieci nie mogą organizować urodzin.
Przez koronawirusa moi rodzice nie, nie mogą grać koncertów.
Tęsknię za szkołą, moi znajomi też tęsknią. Nie mamy jakby takiego normalnego kontaktu z nauczycielami i ze sobą nawzajem.
Najbardziej tęsknię za możliwością wyjścia z domu bez maski, aby okulary mi nie parowały.
Nie lubię chodzić w maseczkach, bo nie wiem, czy ktoś jest zły, czy uśmiechnięty, czy jest, no, smutny.
Najbardziej tęsknię za kinem.
Chciałbym już pojechać nad morze.
Bardzo tęsknię za swoimi przyjaciółmi, bo przez pandemię nie mogę się z nimi spotkać.
No jakby tracimy ten najfajniejszy czas w naszym życiu. Siedzimy w domu zamiast spędzać czas właśnie z ludźmi. Niedługo kończę osiemnaście lat i jak tylko odbiorę dowód, pójdę się zaszczepić, bo chcę mieć pewność, że nie zarażę mojej babci.